Rotary Club Jelenia Góra wspiera poszkodowanych po powodzi, oferując realną pomoc.
Rotary Club Jelenia Góra od początku zaangażował się bardzo mocno w pomoc powodzianom. Akcja związana z rozdawaniem rodzinom powodzian bonów Leroy Merlin wartości 750 zł każdy jest jednym z elementów naszej pomocy, można powiedzieć kolejnym. Udało nam się dzięki bonom pomóc ponad 100 rodzinom.
Tam próbujemy pomagać tym osobom, które w największej potrzebie, czyli dużo dzieci, albo osoby niepełnosprawni, albo jeżeli mieszkają jakieś takie ludzie starsi sami, że nie ma dzieci, żeby ktoś im pomógł. I większość tych zakupów to były właśnie zakupy na materiały remontowe.
Jak mówią osoby poszkodowane, takie działania są bardzo ważne dla nich na drodze powrotu do normalności.
Wspiera mnie klub Rotary Jelenia Góra. Pomagali mi od samego początku. Prezes zadzwonił do mnie osobiście z tym bonem takim na materiały budowlane, za które mogłem sobie kupić panele do pokoju. Naprawdę można na nich polegać.
Dostaliśmy wsparcie od Rotary Club, mama dostała bon, który no, będziemy dopiero wykorzystywać, tam mamy troszeczkę czasu na wykorzystanie jego, ale tutaj jest no, morze potrzeb.
Jakie są dalsze plany Rotary Club Jelenia Góra w zakresie pomocy lokalnej społeczności?
Dzięki temu, że mamy w całej Polsce kluby Rotary, na hasło pomoc powodzianom odezwali się i spłynęło sporo pieniędzy, które wykorzystujemy cały czas na pomoc dla mieszkańców. Uruchamiamy również pewien program pomocy dla dzieci i młodzieży z rodzin poszkodowanych podczas powodzi, ponieważ to jest pomoc psychologiczna jest bardzo ważna.
Jednakże chciałbym zaznaczyć, że w ciągu tych kilku miesięcy od połowy września poprzedniego roku pomoc została udzielona tysiącom rodzin i udało nam się przekazać pomoc materialną w wysokości ponad 700 tysięcy złotych.
Odbudowa po powodzi to długi proces, ale dzięki takim inicjatywom jak ta poszkodowani wiedzą, że nie są sami. Każdy gest wsparcia daje im nadzieję na przyszłość.